Przynajmniej raz w miesiącu Inowrocławska Straż Miejska publikuje w mediach zdjęcia źle zaparkowanych aut. Przeważnie ich interwencja jest wynikiem donosów sąsiadów. Choć osobiście uważam, że nie przeważnie, a wyłącznie. Mówię to na podstawie moich wieloletnich obserwacji. Zobaczcie na przykład, co zaobserwowałem dzisiaj na ulicy Dubienka. Właśnie minąłem radiowóz Straży Miejskiej, który przejeżdża sobie beztrosko obok zaparkowanych nieprawidłowo pojazdów. I o ile auta zaparkowane na chodniku po lewej stronie nie zagrażają tak za bardzo bezpieczeństwu ruchu drogowego, o tyle auta zaparkowane przy przychodni weterynaryjnej już takiemu bezpieczeństwu zagrażają, szczególnie na skrzyżowaniu, bo utrudniają dojazd, jak również zjazd z tego skrzyżowania, gdyż tam się po prostu robi gęsto.
Record video.
Zawróciłem, żeby zobaczyć, czy Straż Miejska zainteresuje się tymi autami. Ale jak widać, oni reagują tylko na donosy.
Record video.
I to najlepiej, jak to będzie na podwórkach osiedlowych. Więc niech mi nikt nie wciska, że oni dbają o jakiekolwiek bezpieczeństwo.